Ty samemu, albo może ty z twoim kolegą myślisz do jakichś miesiąca, może dwóch, może trzech. Jestem taki ulany, zacząłbym chodzić w końcu na siłownię. Ale ciągle coś się przed tym zatrzymuje. A to myślisz sobie, nie no, w tym miesiącu nie mam kasiory, w następnym na pewno na 100% kupię karnet. W tym miesiącu mam poprawy, no nie mam teraz czasu chodzić na siłkę. Każdy człowiek ma 24 godziny w ciągu całego dnia i to zależy od ciebie, jak ich użyjesz. Tak, jeżeli jesteś coś koło mojego wieku, to musisz chodzić do szkoły, ale nie zmienia to faktu, że naprawdę nieważne jak bardzo myślisz, że nie masz na coś czasu, to wystarczy, że będziesz chciał tego wystarczająco. To czas się znajdzie, uwierz mi, na 100%. Także 2 lata temu byłem w tym samym momencie co ty. Bardzo długo czekałem i zwlekałem z tym, żeby zacząć chodzić na siłownię z moim kolegą, także w tym filmie opowiem Ci, jak zacząć chodzić na siłownię dla początkujących. Także załóżmy, że masz jakoś 15-16 lat, jesteś pierwsza, druga klasa liceum, myślisz sobie, kurwa, ja jestem taki, wiecie, ja jestem taki gruby, kurde, może poszedł na siłownię. W momencie, w którym dostajecie dokładnie taką myśl, dosłownie w tym momencie musicie podjąć akcję, dosłownie w tym momencie. Nawet jeżeli to nie jest to kupienie karnetu, musicie, nie wiem, zapisać sobie w notatkach jakiś konkretny pomysł, który przyjdzie wam do głowy. Na przykład, dobra, koniec tego pierdolenia się, mam 60-70 zł teraz na koncie albo w portfelu, żeby sobie kupić ten pierdolony karnet. Także co robisz? Kończysz szkołę, wbijasz na stronkę, szukasz sobie karnetu, szukasz sobie siłowni, na którą chodzisz i wbijasz. Nieważne, czy to nie musi być, kurwa, najlepsza siłownia, jaka istnieje w twojej okolicy, najbardziej, która ma najlepszy sprzęt, która ma w ogóle najlepsze wszystko. Najważniejsze jest to, żebyś kupił karnet, żebyś po prostu w końcu miał to coś. Nawet załóżmy, jakbyś kupił ten karnet i zwlekał kolejne 2 dni. Jak już kupisz ten karnet, to nieważne co, będzie ci kurwa szkoda tego hajsu, który wydałeś i nie korzystać z tej siłowni. Także prędzej czy później na 100% w końcu pójdziesz. Także najważniejsze, co musisz zrobić, to po prostu ruszyć dupę. Kup sobie wejściówkę na 3 dni. To będzie twój taki pierwszy kontakt. Nawet w pierwszy dzień nawet nie musisz robić treningu. Możesz przyjść, możesz sobie pooglądać, podotykać maszyny, zrobić sobie jakieś losowe serie, zobaczyć, jak to działa. Po prostu porozmawiać się o siłowni, popytać paru ziomków. Słuchaj, wiesz, jestem nowy, na czym to polega, na czym to polega. A więc zakładam, że nie jesteś taką pizdą i masz już za sobą zwlekanie miesiącami, może nawet latami na pójście na siłownię, kupiłeś w końcu ten karnet. Co teraz? A więc teraz co robisz? Wbijasz na siłownię. Naprawdę uwierz mi, że nie jest ważne na początku, nie musisz mieć planu treningowego, nie musisz mieć diety rozpisanej, nie musisz mieć nic, kompletnie nic nie musisz mieć rozpisane, nie musisz nic wiedzieć, po prostu musisz wejść na siłownię, po prostu zacząć na nią chodzić, zbadać tą siłownię, obczaić, o co w ogóle z tym chodzi i tyle. To jest wszystko, co musisz zrobić w swój pierwszy dzień. Potem tak, mija kolejny dzień, dobra, robisz bardziej trochę poważny trening, może próbujesz tutaj jakieś inne maszyny, inne ćwiczenia, może nawet jesteś blisko upadku mięśniowego, kolejny dzień, kolejny dzień i tak z kolejnym, kolejnym dniem coraz bardziej zaczyna cię to wciągać, coraz bardziej zaczyna cię to interesować, aż w końcu researchujesz o diecie, researchujesz o planach treningowych, researchujesz, jak optymalnie chodzić na siłownię i te wszystkie inne rzeczy, czy trzeba robić cardio, czy nie trzeba robić cardio, czy jestem na docince, czy jestem na masie i tak dalej, i tak dalej. Także jeszcze raz powtórzę Ci, jakbyś nie usłyszał. Na początku co musisz zrobić, to kupić karnet na siłownię I pójść na siłownię. To wszystko, co musisz zrobić, to wszystko, co musisz wiedzieć. Tylko dwie rzeczy. Zaufaj mi. Jest tyle ludzi na świecie, włącznie ze mną kiedyś, którzy zwlekają tak długo z chodzeniem na siłownię. Wyobraź sobie cały ten czas, który zwlekałeś z chodzeniem na siłownię. Jak byś teraz zajebiście wyglądał, jakie byś miał teraz wyniki siłowe. Wyobraź sobie. Także masz ochotę jeszcze więcej zwlekać? Jeżeli interesuje Ci siłka, chcesz jakieś tipy, jakieś dowiedzieć się informacji, które Ci się przydadzą, to subskrybuj ten kanał. Możesz napisać komentarz o Twoim doświadczeniu, mega chętnie go przeczytam. Jeżeli jesteś zainteresowany, to możesz zapisać się do mnie na coaching. Możesz zarezerwować sobie u mnie wizytę i pomogę Ci w osiągnięciu Twoich celi. Możesz do mnie wbić, zabukować wizytę i jestem pewien, że Ci pomogę. Także do następnego. Dzięki za oglądanie. Nara.